Witam. W tym materiale zaprezentuję, w jaki sposób przygotujemy panoramy w programie AiHouse. Po przygotowanym projekcie przechodzę do górnej zakładki Render. I w zależności od widoku, w którym się znajdowałam przed przejściem do zakładki Render, do tego widoku właśnie przenosimy. Jeżeli znajdowałam się w widoku trzy D, jesteśmy w zakładce Widok z góry. W ten sposób możemy zrobić wizualizację od góry, ona nie uwzględnia sufitów oraz samego otoczenia. Zakładkę Renderingi omawiałam w poprzednim filmie. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat samych renderingów oraz ogólnych ustawień tutaj w zakładce renderowanie, ustawienie świateł, to odsyłam do poprzedniego filmu dotyczącego wizualizacji. Natomiast w tym materiale przejdziemy bezpośrednio do panoramy, ponieważ w tym projekcie już mam ustawione oświetlenie. Także z górnej zakładki wybieram panoramę. Jeżeli chodzi o zasady oświetlenia, one tutaj się absolutnie nie zmieniają. E, jakości, rozdzielczości widzimy, że możemy zrobić panoramę w jakości cztery K, sześć K i szesnaście K. E, Taką optymalną jest sześć K, ona robi się najszybciej i jest w bardzo wysokiej jakości. Na sześć K będziemy musieli troszeczkę poczekać. Ważnym elementem w panoramach są tryby. W trybie pojedynczym wykonujemy jedną panoramę danego pomieszczenia i w tym trybie po lewej stronie ekranu możemy ustawiać zarówno kamerę, jej wysokość oraz ustawienie w pokoju, a także jej kąt. Chcąc dodać wybrane ujęcie, wystarczy kliknąć Dodaj ujęcie lub wykorzystać inteligentne widoki, które zaproponuje nam sztuczna inteligencja, czyli tak samo jak podczas robienia płaskich wizualizacji. Chcąc wykonać pojedynczą panoramę, ustawiam kamerę na środku pokoju, także przejdę sobie teraz do widoku dwa D, ustawię moją kamerę na środku pomieszczenia i sprawdzę w podglądzie, który sobie powiększę, czy moja panorama będzie obejmowała całe pomieszczenie. Jak najbardziej całe pomieszczenie jest tutaj już uwzględnione, także po ustawieniu kamery wybieram rozdzielczość, może zostać cztery K i następnie klikam renderuj. Przejdźmy teraz do kolejnego trybu, czyli trybu wielokrotnego. Jest to tryb, który umożliwia tworzenie kilku panoram jednocześnie, które później możemy połączyć w jedną ścieżkę lub stworzyć panoramę z podmianą. A także po przejściu do trybu wielokrotnego, zamiast standardowej kamery od razu włącza się widok z góry i widzimy przy kursorze taką kropkę i jest to właśnie nasza kamera. Tutaj nie możemy w trybie wielokrotnym zmienić ani wysokości, ani kątu naszej kamery, także ustawmy sobie tutaj panoramę oraz w kuchni. Widzimy, że tutaj ta panorama się kontynuuje. Chcąc ją zakończyć, klikam prawym przyciskiem myszki. Następnie po przygotowaniu właśnie moich trzech kamer klikam renderuj. I w ten sposób panoramy poleciały do chmury, aby się wyrenderować. Po chwili przechodzę do galerii, by zobaczyć moje panoramy.
Wybieram galerię, zakładka panorama i widzę tutaj wszystkie wyrenderowane panoramy. To jest ta pierwsza pojedyncza oraz tu są trzy z panoramy wielokrotnej. Chcąc podejrzeć pojedynczą panoramę, klikam wyświetl. Panorama automatycznie otwiera się w nowej karcie i możemy podejrzeć naszą panoramę. Wróćmy do naszego projektu. W tym momencie każda z tych panoram stanowi osobny element, a w jaki sposób możemy je połączyć w jeden i scalić przy pomocy jednego linku. Przechodzimy do zakładki Edytuj panoramę V R. Możemy ją wybrać z tego widoku lub możemy przejść bezpośrednio z naszego poziomu projektu, czyli kliknę Zamknij i wybieram Narzędzia, Edytor panoramy. Przed przejściem do edytora panoramy bardzo ważne jest to, aby zaktualizować plan piętra. Po zaktualizowaniu planu piętra wybieram Otwórz edytor. Nasz edytor panoramy również otwiera się w nowej karcie. E, I tak, jeżeli chodzi o sceny, wszystkie widzimy tutaj po lewej stronie ekranu. Scena jeden, dwa i trzy pochodzi z panoramy wielokrotnej, natomiast scena nazwana salon pochodzi z panoramy pojedynczej. Chcąc usunąć e, tą panoramę pojedynczą i zostawić tylko te wielokrotne, wybieram panoramę nazwaną salon, przechodzę po prawej stronie ekranu i wybieram usuń bieżącą scenę. Usuwam i w ten sposób zostały mi tylko tutaj te trzy sceny. Scena, która jest z takim checkboxem, to znaczy, że to będzie scena, która się będzie wyświetlała nam jako pierwsza. Chcąc to zmienić, wystarczy zaznaczyć inną scenę. Możemy zmienić sobie nazwy teraz tych scen. Tu mamy kuchnię, więc na nazwę klikam dwa razy lewym przyciskiem myszki i zmieniam jej nazwę. Kolejno mamy jadalnię i ostatnie to jest salon. Zatwierdzam przyciskiem Enter i widzimy, że salon będzie naszą pierwszą wizualizacją. Chcąc zmienić widok, ustawiam moją kamerę i po prawej stronie ekranu wybieram Uchwyć aktualny widok. Po prawej stronie ekranu mamy wszystkie narzędzia służące do edycji naszej panoramy. W pierwszych podstawowych ustawieniach sceny właśnie możemy znaleźć takie elementy jak e, zmiana aktualnego widoku, e, podmiana renderu, e, usuwanie. Kolejną zakładką jest dodanie tagów przejść pomiędzy tymi panoramami. Jeżeli chciałabym teraz tutaj dodać tag przejścia do jadalni oraz kuchni, wybieram Dodaj etykietę drzwi. Z wyskakującego okna wybieram kuchnię i jadalnię, czyli te panoramy, które chciałabym dodać i klikam OK. Widzimy, że one już się pojawiły na moim projekcie i przesuwam sobie teraz moje znaczniki, które mogę podmienić. Mając wybrany znacznik jadalnia, klikam ustawienia i tutaj wybieram sobie dowolny znacznik. Podobnie wybieram kuchnia, ustawienia i wybieram dowolny znacznik. I taką operację muszę powtórzyć na każdej z tych scen, aby było przejście pomiędzy nimi. Czyli przechodzę do jadalni i tutaj wstawiam salon oraz kuchnię.
Następnie po dodaniu właśnie moich tagów przejść, klikam zapisz. Jest to bardzo ważne, ponieważ tutaj w edytorze panoramy, ze względu na to, że dzieje się to w osobnym oknie, jest to osobne narzędzie z programu AiHouse. Tutaj nie działa nam ten autozapis, także po każdej operacji musimy kliknąć przycisk zapisz, który znajduje się w prawym górnym rogu. Następną zakładką po prawej stronie jest wymiana produktu. Co znaczy wymiana produktu? To znaczy, że możemy w naszym projekcie podmienić dowolny element. Na przykład podmieńmy tą kanapę. Jak to zrobić? W tym celu musimy edytować projekt. Także zamkniemy nasz edytor panoramy. Przed zamknięciem upewniamy się, że na pewno mamy zapisany projekt. Zamykam i wracam do projektu. I wymieniam moją kanapę na dowolną inną. Także zaznaczam ją lewym przyciskiem myszki i po prawej stronie wybieram narzędzie Replace. I wymienię ją na przykład na taką kanapę. Następnie w momencie, w którym już mamy wymienioną kanapę, przechodzę ponownie do renderingu, wybieram zakładkę Panorama i ponownie wykonuję e, panoramę w trybie wielokrotnym bez zmiany tych kamer. To jest bardzo ważne. W momencie, w którym ustaliliśmy raz te kamery, aby ta nasza wymiana produktu zadziałała, te kamery muszą być ustawione dokładnie w tych samych miejscach. I podobnie w tej samej rozdzielczości, w tym samym trybie, z tymi samymi kamerami oraz oświetleniem klikam Renderuj. Po chwili przechodzimy do galerii, by sprawdzić, czy się wyrenderowały. I widzimy trzy nasze kolejne propozycje z nową kanapą już wyrenderowane. Także w tym momencie możemy przejść ponownie do naszego edytora panoramy. Także teraz już z tego widoku wybieram Edytuj panoramę V R. Ponownie muszę zaktualizować plan piętra i wybieram Otwórz edytor. I w tym momencie automatycznie ponowne panoramy załadowały się już do naszego projektu jako panoramy na wymianę. Także po prawej stronie ekranu wybieram trzecią ikonkę od góry, wymiana produktu i klikam wymiana nowego produktu. I w wyskakującym oknie teraz pojawiają nam się dwie zakładki. Zakładka numer jeden, możemy sobie ją podejrzeć i to jest już właśnie ta nowa kanapa oraz zakładka numer dwa, czyli nasza kanapa standardowa. Wybieramy je obie jako te dwie, które mają być wymienne. Wybieram nazwę produktu i mogę wymienić również te nazwy produktu, które mam tutaj zapisane jako remark. Po zmianie nazwy klikam OK. I po chwili pojawi mi się znaczek wymiany, to znaczy, że tutaj osoba, której wyślemy link, będzie mogła bezpośrednio przełączyć tą kanapę.
I tych zakładek możemy porobić kilka do każdego produktu. Z tym, że do każdego produktu będziemy musieli wykonywać właśnie albo jedną zbiorczą panoramę jako opcja druga, albo kilka pojedynczych panoram i dodawać je jako opcje wymienne. Następnie mamy etykietę produktu. Jeżeli chcemy, aby nasz klient bezpośrednio zakupił produkt z dowolnej strony, wybieramy dodaj etykietę produktu, wybieramy zdjęcie naszego produktu. Niech to będzie na przykład stół i piszemy jego nazwę, adres naszej strony oraz opis naszego produktu. Następnie klikamy OK. Widzimy, że pojawiła już się nam ikonka zakupu i możemy ją dołączyć do dowolnego elementu, który mamy tutaj w naszej panoramie. Jeżeli pracujemy tutaj na zakładce salon, to wszystkie elementy będą się przypisywały właśnie do tej zakładki salon. Po przejściu do zakładki jadalnia widzimy, że nie mamy tych elementów, także trzeba je ponownie dodać. Podobnie w kuchni również te elementy się nie wyświetlają. Ostatnia zakładka służy do dodawania muzyki. Możemy ją dodać lub pominąć ten krok. Następnie klikam Zapisz. Chcąc podejrzeć naszą panoramę, wybieram w górnym menu podgląd. I tutaj widzimy już podgląd naszej panoramy. Sprawdźmy naszą podmianę kanapy. To jest kanapa nowa i kanapa standardowa. Przejdę sobie teraz do innego widoku i widzimy, że możemy się poruszać między właśnie tymi widokami. Jeżeli nie dodamy tych etykiet przejść, możemy się poruszać również między e, naszymi panoramami poprzez przycisk Zmiana pomieszczenia. Teraz jesteśmy w kuchni, możemy przejść do jadalni i do salonu. Jeżeli klikniemy na ikonkę z koszykiem, możemy bezpośrednio przejść na stronę producenta i zakupić e, ten wybrany element. Natomiast jeżeli chodzi o cały projekt, możemy również podejrzeć jego plan. Tutaj zaraz pod ikonką AiHouse mamy nasz plan piętra. I tutaj dokładnie widzimy, w którym widoku jesteśmy i jakie pomieszczenia również znajdują się w naszym planie. W jaki sposób wygenerować link do naszej panoramy? Oczywiście możemy go skopiować bezpośrednio tutaj z naszego paska adresu lub możemy z edytora panoramy. Także zamykam i wracam do edytora panoramy. Wybieram wygeneruj kod Q R i tutaj mogę pobrać dowolny kod Q R lub skopiować bezpośrednio ten link i właśnie ten link przesłać klientowi. Jeżeli chciałabym ograniczyć e, czasowo ten podgląd panoramy, żeby tutaj ten klient zastanowił się, natomiast nie powielał, nie wykorzystywał go e, w późniejszym etapie, wybieram ustawienia terminowości również w górnym menu. Klikam dodaj i tutaj wybieramy datę ważności e, dokładny czas ważności naszej panoramy i na końcu kliknę generuj. Tak? Także wybierzemy sobie na przykład teraz przez rok czasu do godziny czternastej, wygeneruj link i teraz ten link, który będziemy udostępniali dla klienta, e, będzie ważny do właśnie siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Następnie mamy ustawienia i tutaj możemy dodać główny link, który będzie się wyświetlał również w widoku naszej panoramy. W ustawieniach podstawowych możemy zmienić nazwę naszej panoramy, dodać wprowadzenie i oraz opis. Oraz została nam jeszcze zakładka Wygeneruj wideo i to pozwala nam na stworzenie wideo właśnie z naszej panoramy. Zacznijmy od kuchni, w której jesteśmy. Nasza prędkość obrotu to jest dziesięć, maksymalnie to jest dwadzieścia pięć. Czas wideo automatycznie również jest na dziesięć sekund ustawiony, natomiast możemy go zwiększyć maksymalnie do dwudziestu. Możemy zmienić, e, widok naszego ekranu na pionowy oraz ukryć logo. Następnie wybieram ewentualnie, e, podkład muzyczny i klikam rozpocznij nagrywanie. Jeżeli to nagranie nam się podoba, możemy to zapisać i się bezpośrednio zapisuje zewnętrznie na naszym dysku lub jeszcze raz, e, nagrać. Na przykład ustawiamy sobie tą pierwszą kamerę wyjściową, zwiększę czas wideo na przykład na dwadzieścia i ponownie klikam rozpocznij nagrywanie i widzimy, że już zdecydowanie wolniej leci, e, ta kamera. I mamy całą naszą panoramę w formie wideo. I następnie klikamy zapisz i w ciągu chwili przetwarza się nasze wideo. W momencie, w którym on się przetworzy, pobierze się bezpośrednio na nasz dysk. I tak właśnie możemy zrobić z każdym z pojedynczych pomieszczeń i utworzyć trzy ścieżki wideo, które przekażemy klientowi na przykład zamiast tej panoramy lub możemy je wykorzystać, e, w prezentacjach naszego projektu. I już widzimy, że film został pomyślnie zapisany oraz pobrany na nasze urządzenie. Zamknijmy sobie teraz generowanie wideo. I to są wszystkie podstawowe ustawienia edytora panoramy. W kolejnym materiale zaprezentuję, w jaki sposób możemy wykonywać animacje wideo w programie AiHouse. Po więcej inspiracji zapraszamy na nasz portal klienta oraz nasze media społecznościowe.